Witam. W dzisiejszym filmie chcę Was ostrzec przed piciem Coca-Coli. Chcę Wam powiedzieć parę rzeczy, jaka Coca-Cola jest zła dla nas, że nie powinniśmy jej pić, to jest zatrute zło. Po pierwsze, nie, Coca-Cola ma taką nazwę, ponieważ w niej jest zawarta kokaina, narkotyk. Myślę, że dlaczego jest ten skrót Coca? No, chyba coś tu nie gra, prawda? To nie wszystko. Coca-Cola jest zabroniona w Boliwii. To taki kraj gdzieś tam. No, w sumie się nie dziwię i według mnie powinna być zabroniona wszędzie. Absolutnie wszędzie. Podam wam właśnie skład Coca-Coli. Woda, cukier, dwutlenek węgla, karmel amoniakalno-siarczynowy. Co to jest? Czy to może jest coś, no, nie chcę mówić, szkodliwego, może to jest właśnie kokaina. Kwas ortofosforowy, co to jest? Kofeina. Puszka Coca-Coli o pojemności 330 ml, serio, zawiera 33 mg kofeiny. Wiecie, jak to dużo? Boże. Dobra. Ale to nie wszystko. Powiem wam, że jeżeli wypijemy całą puszkę Coca-Coli, taką małą, to dostarczymy do organizmu równowartość 7 dużych kostek cukru. Normalnie to byśmy, no, się zżygali. Ale w Coca-Coli jest jakiś kwas fosforowy, który zakwasza ten cukier i stąd wrażenie orzeźwienia. No, trochę chore, prawda? Powiem wam tyle. Gdyby Coca-Cola nie miała w ogóle w sobie karmelu, byłaby przezroczysta jak woda. Serio. W jednej puszce Coca-Coli jest 10 łyżeczek cukru. To jest naprawdę chore. To jest pierwsza część w ogóle tego filmu, co nie? W drugiej części będę pytać ludzi, czy lubią pić Coca-Colę i tak dalej. No może nie będą chcieli odpowiedzieć, ale zobaczymy. Wiecie, na przykład jeszcze powiem wam, że do produkcji 1 litra Coca-Coli, kokainy, wykorzystuje się 2 litry wody. Rocznie daje to około 10 miliardów litrów wody. A dzieci w Afryce nie mają co pić. Boże.
Ja nie mogę. Wiecie co? Według mnie to jest naprawdę kokaina. I musicie uważać. Tak, to jest na 100% w Coca-Coli i nikt mi tego nie zarzuci. Coca-Cola, no niby jest dobra, co nie? Ale jednak no lepiej tego nie pić. W Coca-Coli są liście koki. Co to za nazwa? Są niby pozbawione kokainy. Wiesz. Nie dajmy się oszukać, omamić i zmanipulować. Mamy dużo wersji Coca-Coli, tak w ogóle. Taką zwykłą, light, zero, waniliową, cytrynową, no po prostu wszystko, różne rodzaje trucizny. Nie wiem, jak można to pić, ale jest to co no po prostu chore, tak? Wiecie co Coca-Cola robi z naszym organizmem? Na przykład, no wiadomo, że psuje zęby, co nie? Wyżera szkliwo z zębów ziomy i mamy po jakimś czasie bardzo zepsute i w ogóle, więc jeżeli chcecie mieć zdrowe zęby, to nie pijcie jej, albo bardzo rzadko. Naprawdę, bo to jest według mnie chore, co oni wmawiają tym ludziom. Dlaczego są reklamy papierosów, nie ma reklamy papierosów w telewizji, a Coca-Coli jest? Halo? Przecież to jest tak samo złe. Naprawdę, ja już nie wierzę w to po prostu. Małe dzieci piją Coca-Colę od zawsze. A to jest bardzo niedobre. Jeżeli macie dziecko albo jakieś młodsze coś, to w życiu nie dawajcie mu Coca-Coli, bo tylko mu zaszkodzicie. Według mnie to jest chore. Chcę dbać o zdrowie moich widzów, dlatego wam to mówię. Mam nadzieję, że posłuchacie się moich rad i pomyślicie nad tym, bo to naprawdę nie jest śmieszne, a tylko straszne. Dzięki za uwagę, mówił Andrzej. Andi O mówił to.